Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Główny czarny charakter tego i poprzedniego roku, czyli COVID-19, nadal niestety gra główną rolę. Ale my też gramy w Kinomaniaku, no bo oglądać coś trzeba. A dziś w Kinomaniaku obiecane najlepsze gangsterskie filmy nieamerykańskie. Gangsterzy reszty świata to zupełnie inny od amerykańskiego zestaw. Nie dostajemy klimatu wielkich mafijnych rodzin i układów. Mamy za to surowość i brutalność, bez upiększeń i stylizacji, bez tej elegancji i szyku. Bohaterowie przeważnie pozbawieni honoru i jakichkolwiek nawet tych gangsterskich zasad. A teraz już przechodzimy do top 10, czyli 10 najlepszych filmów gangsterskich spoza Ameryki, spoza USA, filmów nieamerykańskich, czyli reszta świata. A więc zaczynamy. Miejsce 10. Film W kręgu zła. Jean-Pierre Melville, skomplikowany napad i monumentalna wręcz scena kradzieży, właściwie bez muzyki i słów, a napięcie rośnie z każdą chwilą. Alain Delon plus Yves Montand i zaskakujący Bourvil. Mroczne i dramatyczne kino. Reżyser, jak sam opowiadał, chciał nakręcić kolorowy film noir i to mu się udało. I to jak?
Ceux qui ont rendez-vous à l'intérieur de ce cercle ne manqueront pas de s'y retrouver pour y vivre ou pour y mourir.
Miejsce dziewiąte. Film Brat. Rosyjski film Brat, reżyseria Aleksiej Bałabanow. Te klimaty będą nam bliskie. Daniła, zwolniony z wojska, jedzie do swojego starszego brata, gangstera i zabójcy, aby rozpocząć nowe życie w Petersburgu na początku lat 90. po upadku komunizmu sowieckiego. To realistyczny i ponury obraz Rosji. Rozpaczliwe czasy przynoszą ludziom to, co najgorsze. Zaśmiecone, zasyfione ulice, brudne mieszkania, kluby nocne z narkotykami, przemoc, zabijanie. Każdy tu jest biedny lub ledwo sobie radzi, nawet gangsterzy. Aż do bólu prawdziwe. Film Brat. Miejsce ósme. <laughs> Film Psy. Czy to jest film gangsterski? Trudno powiedzieć tak do końca, ale miałem wrażenie, że pasuje tutaj. A więc FRANZ Maurer, Olo, Morawiec, no i oczywiście główny czarny charakter, główny złol, czyli Janusz Gajos w roli Grossa.
Porucznik Franciszek Maurer.
Czasy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach.
Czy jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca. Mojego lub jej.
Obrazoburcze, bezczelne, rechoczące z nowej władzy psy.
Żonę mam. Zostawiła mnie.
Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była. Dlaczego? W imię zasad, skurwysynu.
Miejsce siódme. Ten film w Polsce miał tytuł Dealer.
Surowy, brutalny film nakręcony prawie jak reportaż z brudnych i mrocznych zaułków Kopenhagi. Nicolas Winding Refn i jego debiut. Film jest surowy, odrzucający i odrażający. Ciężki, ten czarny humor, ale też chwilami wbija w fotel. W dodatku jest realistyczny aż do bólu. Miejsce szóste, czyli film Sexy Beast. Z fantastyczną kreacją Bena Kingsleya plus Ray Winstone, a więc brytyjskie klimaty gangsterskie.
Oh yeah.
Emerytowany złodziej o ksywie Gull przechodzi na zasłużoną, słoneczną emeryturę. Ale jego spokojne lenistwo zostaje zakłócone. Na scenie pojawia się jego mentor i brutalny gangster Don Logan. Chce, aby Gull wrócił do Londynu, aby wykonać ostatnią robotę.
Yes.
I can't.
You can.
I can't.
Fat cunt.
Don, don't do this.
Do what?
Fantastyczna, przerażająca wręcz rola Bena Kingsleya.
It's not sudden. Preparation, preparation, preparation. As far as the actual job's concerned, it's a piece of piss. A monkey could do it. That's what I thought of you.
I znakomity do tego też Ray Winstone. Film trochę jakby zapomniany, a to naprawdę fascynujące, mroczne i mocne kino. I ten czarny humorek, pamiętacie ten głaz spadający do basenu? Głośny w pewnym momencie film Piekielna Gra, film z Hongkongu.
要小心啲啊！
顧住你自己好過啦。
Martin Scorsese nakręcił jego amerykańską wersję z DiCaprio i Nicholsonem i Mattem Damonem i dostał za nią swojego Oscara, pierwszego Oscara. Tyle, że kręcił już lepsze filmy.
You got something you wanna ask me?
A Piekielna Gra, czyli oryginał z Hongkongu, jest jak dla mnie po prostu lepszy, pod prawie każdym względem.
W mieście brutalnego podziemia i mafii poznajemy dwóch bohaterów. Jeden jest tajnym policjantem, drugi tajnym członkiem triady. Miejsce czwarte. Film Królestwo Zwierząt. Film australijski. Cody, lat chyba 17, wprowadza się do swojej babci po śmierci matki. Tyle, że babcia jest głową przestępczej rodziny. Jej trzej synowie prowadzą różnego rodzaju interesy, od napadów po narkotyki. A Cody trafia w sam środek rodzinnego biznesu. Fantastyczny Ben Mendelsohn i oscarowa Jacki Weaver. Aktorsko naprawdę znakomity thriller, który trzyma do samego mocnego i zaskakującego końca. Krąg życia w Królestwie Zwierząt. Miejsce trzecie. GOMORRA. Ten film nie pasuje do stereotypu ojczyzny gangsterów. Reżyser MATTEO Garrone ukazuje korupcję w świecie rzeczywistym. Film wręcz uderza realizmem. To brudne, brutalne, przerażające. Reżyser odrzuca konwencję gatunku gangsterskiego, szokuje swoją gwałtownością i czystym banałem, niszczy mit hollywoodzkich gangsterów romantycznych. Miejsce drugie, czyli film Miasto Boga. Miasto Boga, czyli fawele, getta nędzy w bogatym Rio de Janeiro, tam gdzie dilerzy narkotyków rządzą i zabijają. Akcja prowadzi przez 3 dekady, lata 60., 70. i 80. i pokazuje, jak przemoc rodzi coraz większą przemoc, coraz więcej nastolatków i dzieci. Walczy i zabija. Oglądamy błędne koło gangsterskiego stylu życia i naszych dwóch bohaterów. Jeden chce zostać fotografem i uciec, a drugi chce być przywódcą gangu i handlarzem narkotyków. Ten cytat: co robisz, jesteś tylko dzieckiem.
Kradnę, zabijam, noszę broń. Jak mogę być tylko dzieckiem? Jestem mężczyzną. Film Miasto Boga, porażające kino. Miejsce pierwsze. Film francuski Prorok.
Vous voulez quoi, là? Oh.
Te protéger. Il y a un mec qui t'a parlé dans les douches hier. Tu le connais? Qu'est-ce qu'il voulait?
Je sais pas, il voulait parler.
Parce que tu vas le tuer. Tu vas pas être seul, on va être avec toi. Mais dis-toi bien une chose. À partir du moment où tu le sais, si tu le tues pas, c'est moi qui te tue.
Młody Arab Malik dostaje 6 lat więzienia za przestępstwo, którego nie popełnił. W więzieniu obowiązują brutalne prawa i rządy. Malik musi się tego nauczyć jak najszybciej, jeśli chce przeżyć. Niby prosta historia więziennej edukacji, ale fantastyczna gra aktorska, głęboki, poruszający scenariusz, znakomita, pełna wyczucia reżyseria, świetne zdjęcia. Ta stylistyka i ten rozwój postaci, jej psychologia, skupienie na relacjach głównych bohaterów. Reżyser Jacques Audiard stworzył niezwykłe kino. I znowu, ten film jest bardzo daleko od romantycznego obrazu mafii, który znamy z Hollywood. Nie ma tu honoru, przywiązania, lojalności, tylko własny interes. Tak wygląda moja dziesiątka, mój top 10 najlepszych gangsterskich filmów nieamerykańskich. Miałem problem z tą listą, no bo po prostu filmów było naprawdę mnóstwo, a w ogóle cały ten klimat jest zupełnie inny od tego, co jakby kojarzymy pod względem kina gangsterskiego z Hollywood. To bardziej taka właściwie ciągła dekonstrukcja tego romantycznego mitu mafijnego, który znamy właśnie z Hollywood. I chyba w pewnym sensie bardzo mi to pasuje. Poznaliście mój top 10, a ja bardzo chciałbym usłyszeć, jakie są Wasze propozycje, typy. Piszcie, komentujcie, dodawajcie kolejne tytuły, bo na pewno nie widziałem wszystkiego. A więc, jakie są Wasze typy na top 10 najlepszych nieamerykańskich filmów gangsterskich? Do zobaczenia.